Nasza jednostka składa się obecnie z 58 członków czynnych, w tym 5 honorowych. W tym są także u nas panie, młodzież. Młodzieży posiadamy obecnie 25 osób. Są to przeważnie dzieci w wieku od 7 roku życia. Obecnie u nas w naszej jednostce jest 33 ochotników po ukończonym kursie podstawowym, także z aktualnymi badaniami. W tym jest 7 pań.
Nasza jednostka w zeszłym roku wyjeżdżała 69 razy do wyjazdów na terenie miasta Rybnik. Było to czwarte miejsce w Rybniku na 14 jednostek OSP i 181 miejsce w województwie śląskim na 871 wyjazdów. Nasze dziewczyny są od tego roku samowystarczające pod względem obsady samochodu, na przykład GBA. Do GBA jest potrzebne minimum 4 osoby, ale faktycznie obsada składa się z 6 członków. Musi być dowódca, kierowca, oczywiście wszyscy muszą mieć odpowiednie kursy. Na terenie miasta Rybnika jesteśmy pierwszą jednostką żeńską, które mogą samodzielnie działać podczas akcji.
Myślę, że już tam gdzieś od dziecka właśnie było podpatrywanie starszych osób, które brały udział w takich działaniach ratowniczo-gaśniczych, no i po prostu takie marzenie dziecka, żeby też zostać takim strażakiem. Jako dowódca jestem odpowiedzialna za kierowanie działaniami ratowniczo-gaśniczymi, a przede wszystkim o bezpieczeństwo swoich ludzi i powierzony sprzęt. Kurs podstawowy ukończyłam w 2011 roku i od tego momentu biorę czynny udział w akcjach ratowniczo-gaśniczych.
Miesiąc czasu pracuję jako specjalista do spraw transportu, aczkolwiek wcześniej pracowałam w transporcie międzynarodowym i krajowym. Posiadam właśnie prawo jazdy kategorii CE od 5 lat, aczkolwiek na prowadzenie samochodu bojowego od miesiąca.
W naszej jednostce jesteśmy postrzegane z szacunkiem. Bardzo bym chciała, żeby inne jednostki w Rybniku też nas tak postrzegały.
Do OSP należę od 5 lat, włączając MDP od 9.
Od jak dawna możesz wyjeżdżać do akcji i ile tych akcji było? Czy jesteś w stanie to zliczyć?
Zliczyć może już niekoniecznie, na pewno było ich kilkanaście w przeciągu niecałego roku, bo jeżdżę od kwietnia zeszłego.
Mhm. Jakiś wyjazd, który szczególnie zapadł ci w pamięci?
Myślę, że te dwa pierwsze były najtrudniejsze ze względu na to, że były ze skutkiem śmiertelnym. Pierwszy był pożar domu, z którego wynieśli kobietę, a drugie był wypadek na wysypisku, gdzie mężczyznę wciągło do prasy.
Od zawsze gdzieś była ta chęć pomagania innych po prostu i no tak gdzieś tutaj krążyłam, krążyłam, w końcu współpracowaliśmy na pokazie i tak pojawiłam się, żeby się zapisać. Zawodowo jestem kierowcą, prowadzę auto osobowe akurat. No.
<laughs> Nie kusiło cię to, żeby robić uprawnienia też na prowadzenie pojazdów uprzywilejowanych?
Tu już jest nawet rozmowa wdrożona z panem naczelnikiem, że jeżeli będzie taka możliwość, to będę szła.
Na ten rok są przewidziane 4 osoby na kurs pierwszego stopnia i właśnie ciekawostką w tym jest, że to znowu będą 3 dziewczyny, a jeden chłopak. Jest możliwość zobaczenia naszych dziewczyn 29 stycznia na kampusie na Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Całkowicie żeński zastęp.